Cześć, tutaj Pigi. Kolejny odcinek z Brawl Stars. Dobra, trochę się za długo czytuję jak na odcinek, ale dobrze. Dobra, mamy teraz nową aktualizację, w tym dodana Sandy. Z boksa pewnie nic. Punkty do El Primo. Dobra, i teraz czas na zmiany w aktualizacji, które mniej więcej znam. To to wiem. Sandy dodana. Jakiś taki męski głos mi bardziej pasuje. Ona do płci żeńskiej. No i jak znowu wraca El Primo i chwilowo jest też remodel El Rey Primo. No i też Pirat Jean będzie. Czerwony czarodziej Barley to jest kolejny nowy skin. A jeden... Jeszcze Senna Sandy to jest, tego co wiem, to skin, którego brakuje. Dobrze, więc zaczniemy od grania w samotną gwiazdę. Na postać to może wybierzemy zremodelowanego El Primo. Dobra, zaczynamy. Tryb samotna gwiazda. To się zbagował jeden Primo. Jest. Pierwsze dwie gwiazdki. Chwilowo mam z tego co widzę pierwsze miejsce w rankingu. Tak trzymaj. Teraz to jest obecnie chyba drugie miejsce. Dobra. Zdobywam w końcu miejsce pierwsze znowu. No teraz to jest remis z kimś. Chyba teraz ten boton ma już jedno z czołowych miejsc. To Shelly mi chciała ukraść fraga. Dobrze. Kolejny frag.
Zostałem zabity za 7 teraz. No to jak widzimy właśnie między innymi to tryb na czym polega, to pewnie każdy wie. No niestety jestem hamem i muszę wykorzystać to, że komuś zlagowało. Więc chyba pierwszego miejsca nie mam. Zobaczymy, jak to będzie z tym dostawaniem pucharków za to. Shelly mi ukradła fraga. Bym miał chyba jakieś około punktów. Aha, trzecia ranga. To się dzieli tak jak showdown na rangi, czyli na miejsca w sumie. Więc 6 pucharków dodatkowych. No tryb spoko, spoko. Jak ktoś dużo fragów narobi, to pucharki też dostanie. Dobra, teraz test Sandy w jaskini treningowej. Jaki mamy Star Power? Zabójcze piaski. Burza piaskowa zadaje teraz wrogom 200 punktów obrażeń na sekundę, no. Widać. Sandy widać, że pewnie jej nie zdobędę, ponieważ jest legendą. A ja mam tylko z legend Leona. A jak podejdziemy bliżej, to wszystkie może dymki trafią. Chwilę. Aha. Chwilę, nie chciałem użyć mocy. Jak to jakoś tak się strzeli? To też 900, aha. To się nie dzieli, tak jak atak Tary. Dobrze, to teraz przetestujemy na tym robocie. No jak widać, to właśnie ta burza piaskowa, jak już było mówione, daje niewidzialność twoim członkom drużyny. Ale jakby to już jakbym miał Star Powera, to by można byłoby, mogłyby te roboty obrywać, a... Dobrze. Więc test się skończył. No i też widać, że nowe awatary Piper i Bo. Dobrze, więc to na tyle w tym odcinku.